Dzień dobry, tu Techstorie Light, podcast, w którym skrótowo opowiadamy o najważniejszych, najciekawszych albo najbardziej zaskakujących tematach związanych z technologiami.
Dziś jest wersja light, ale zapraszamy też na nasze tradycyjne, pogłębione odcinki, w których pod wieloma kątami staramy się wytłumaczyć, jak technologie meblują nam świat.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Państwu o tym, jak algorytmy mogą i co więcej powinny być wykorzystywane w służbie ochrony dzieci, o tym, komu Elon Musk odda stery Twittera i o tym, kto chce dokręcić śrubę sztucznej inteligencji.
W podcaście Techstorie witają Sylwia Czubkowska
oraz Joanna Sosnowska, redaktor prowadząca projekt Jutronauci w Gazecie Wyborczej.
Techstorie. Sylwia Czubkowska. Joanna Sosnowska. O ludziach i technologiach. Techstorie.
Zanim jednak przejdziemy do szczegółów dzisiejszego odcinka, jak zwykle mamy do Was prośbę. Jeżeli lubicie słuchać Techstorii, to zasubskrybujcie nasz podcast, ocencie go, a może nawet podzielcie się nim ze znajomymi w mediach społecznościowych. Takie wsparcie jest dla nas bardzo cenne, bo ułatwia nam przebicie się przez mur algorytmów platformowych.
No dobrze, to mamy dzisiaj kilka dość różnych tematów. Od czego zaczynamy?
Może zanim przejdziemy do sztucznej inteligencji, która dzisiaj będzie naszym największym blokiem, to skupimy się najpierw na takim najgorętszym wydarzeniu ostatniego tygodnia, a właściwie na najgorętszym nazwisku, bo nie wiem, Asia, czy pamiętasz, jak Elon Musk zrobił na Twitterze kilka miesięcy temu taki quiz, czy powinien odejść z Twittera?
Czy pamiętam? Prawie, prawie zagłosowałam w tej ankiecie.
No, tak.
Ręka mi tak drżała, że naprawdę.
Dlaczego prawie? Znaczy, żeby został, tak? Chciałeś zagłosować?
<laughs> To nigdy tego nie ujawnię. <laughs>
No ale jakby nie było, my wtedy traktowaliśmy ten quiz trochę jak taki żart, a okazał się prawdą i Elon Musk właśnie ogłosił, że odchodzi z pozycji prezesa Twittera, a stery tej firmy przejmie nowa CEO, bo wreszcie to będzie kobieta, Linda Yaccarino.
No i może powinniśmy zrobić nową ankietę, czy znali Państwo wcześniej to nazwisko, bo...
No nie znali, no my też nie znałyśmy, trzeba się przyznać, tak.
My też nie znałyśmy, tak, oczywiście. I prawdopodobnie w świecie big techów nawet ona nie była jakoś specjalnie szeroko znana, no ale teraz na pewno będzie rozpoznawalna, szczególnie, że Yaccarino no, nie jest nowicjuszką w branży, to broń Boże. Ewidentnie Musk szukał do Twittera kogoś z takim dużym doświadczeniem i menedżerskim, i mediowym. No a Yaccarino w świecie mediów i to na samym szczycie pracuje od lat.
No tylko, że nie mediów społecznościowych, nie big techów, tak.
Tak. No ale w 2011 roku dołączyła do NBC Universal, gdzie stopniowo awansowała na sam szczyt tego globalnego biznesu reklamowego firmy.
Bardziej tradycyjnych mediów.
A wcześniej przez dwie dekady pracowała w Turner Broadcasting, więc no naprawdę doświadczenie w świecie mediów oraz w świecie biznesu i reklamy, co ważne dla Twittera, ma.
Biznesu. No tak, bo ona w NBC Universal odpowiadała chociażby za uruchomienie serwisu streamingowego Peacock, którego wciąż jeszcze nie ma w Polsce, a szkoda, bo tam na Peacocku są całkiem fajne rzeczy.
Mhm.
Nadzorowała też takie...
Mało ci? Mało ci, naprawdę?
No bo już nic nie ma na tych, które ja mam.
Mhm.
Ja już kasuję po kolei.
Mhm.
<laughs> Nadzorowała też Yaccarino takie duże wydarzenia pokazywane na żywo jak Super Bowl czy Igrzyska Olimpijskie. A zapewniała kontakty ze spółkami technologicznymi, w tym ze Snapchatem, YouTube'em i oczywiście z Twitterem. I to chyba tak naprawdę, bo mimo iż nie ma doświadczenia w Dolinie Krzemowej, to to doświadczenie współpracy z firmami technologicznymi chyba przekonało Muska do tego, żeby ją ściągnąć. Szczególnie, że zbudowała wiele partnerstw z tymi firmami na przestrzeni ostatnich lat. I wszystko wskazuje na to, że ma pomóc też Twitterowi w odbudowie tych partnerstw takich komercyjnych, reklamowych. No, bo przez ostatnie miesiące Musk to raczej robił dużo, żeby te partnerstwa zerwać i stawiał dużo mocniej na monetyzację Twittera via subskrypcję, czyli ten słynny blue button, tak? Z którym idzie mu, powiedzmy, że słabo. A z reklam też zarobków nie ma takich, jakie były, pozwalniał ludzi. Mamy cały odcinek, też o tym bardzo polecamy, jak zwalniał ludzi związanych też z rynkiem reklamowym. No i pojawienie się teraz Yaccarino wskazuje, że być może jest odwrót.
Ja nie wiem, czy to Musk zrywał te, czy też dążył do zrywania tych kontraktów reklamowych.
Znaczy jego działania doprowadziły do zerwania, o tak.
Tak, no tak, to będzie bardziej precyzyjne. No ale też, co trzeba powiedzieć, sam Musk z Twittera, broń Boże, nie odchodzi, chce w nim zostać jako CTO, czyli Chief Technology Officer, czyli oraz prezes zarządu, czyli de facto będzie się zajmował takim projektowaniem nowych produktów, sprawdzaniem, czy te, które są obecnie, działają w odpowiedni sposób, czyli de facto będzie tak, tym, co go kręci i tym, co robi teraz, czyli szuka trochę luki w całym, dziury w całym, ale dzięki temu produkty na koniec dnia zyskują usprawnienia.
No, tym, co go kręci, nie? No ale z tą Yaccarino jest w ogóle bardzo ciekawie, bo mimo tego, jak, co już powiedziałyśmy, że jej nazwisko nie jest jakimś najgorętszym nazwiskiem na firmamencie Doliny Krzemowej, to jej wskazanie na nowego CEO z miejsca wzbudziło sporo emocji i takiego grzebania, kim ona jest, kogo obserwuje na Twitterze, z kim miała kontakty. Z jednej strony w tej amerykańskiej skrajnej prawicy pojawiło się sporo zwolenników teorii spiskowych, którzy podbijają fakt, że uwaga, uwaga, bo to Yaccarino to popierała w ogóle szczepienia przeciwko COVID.
<laughs> Najgorzej, <laughs> naprawdę.
Najgorzej. I <laughs> przewodniczy grupie zadaniowej dotyczącej przyszłości pracy w Światowym Forum Ekonomicznym.
Mhm.
Więc w ogóle, słuchaj, jak to jest? Deep state, nie?
Tak.
Deep state.
Mhm.
Więc strasznie, strasznie. A z drugiej strony zaczęło się też takie rozliczanie jej ze związków z Trumpem, bo ona doradzała administracji Trumpa w kwestiach sportowych i żywienia, a nawet sprawdzenie, kogo obserwuje na Twitterze i że to są takie prawicowe konta, które też obserwuje Musk, więc na pewno będzie zwolenniczką, tak jak Musk na przykład, absolutyzmu wolności słowa.
Mhm.
Więc nowe nazwisko, a już budzi emocje.
Ja bym jednak sugerowała wziąć na wstrzymanie i poczekać choćby na... Niech ona zacznie pracę w ogóle.
Tak, niech w ogóle zostanie tą prezeską, bo my wiemy doskonale, że z Muskiem, jego zapowiedziami to bywa tak, że może ulec to zmianie.
No. Tak.
Ale ewidentnie widać, że będzie ta nowa prezeska Twittera pilnie obserwowana przez opinię publiczną.
To na pewno, tylko szkoda, że takiej równie silnej obserwacji brakuje zagadnieniom związanym z wdrażaniem technologii, które naprawdę mogą rozwiązywać takie najtrudniejsze problemy społeczne. Robię tutaj taki trochę szpagat myślowy, ale chcę ciebie i państwa przenieść do historii, którą mam wrażenie, że żyła Polska całkiem niedawno. I historii bardzo trudnej, bo jest to historia wstrząsająca, czyli historia zakatowania ośmioletniego Kamila z Częstochowy, zakatowanego przez swojego ojczyma. Chłopczyk przez 35 dni walczył o życie w szpitalu, ale jego obrażenia były zbyt poważne. 8 maja zmarł, a na jego pogrzebie pojawiły się tysiące poruszonych cierpieniem tego chłopaczka ludzi. Tylko oczywiście może powstać pytanie, dlaczego w ogóle mówimy o tej historii w podcaście technologicznym?
Bo tej tragedii można było zapobiec. Znaczy, przynajmniej teoretycznie można było jej zapobiec. Tej tragedii, setkom innym, a może i tysiącom innych tragedii, gdzie ofiarami przemocy domowej padają dzieci. I można temu byłoby zapobiec, a przynajmniej mieć większą kontrolę i szybciej wyłapywać tak zwane czerwone flagi, wskazujące na to, że jest potrzeba takiej zdecydowanej interwencji, bo zagrożone jest życie i zdrowie dziecka. Mówimy o tym, że można byłoby temu zapobiec, bo rzeczywiście są konkretne rozwiązania i są konkretne techniki, technologie, które pomagają w takiej analityce, która jest nazywana procedurą Serious Case Review, czyli takich poważnych wydarzeń, poważnych zdarzeń, które powinny być jak najszybciej rozwiązywane, chociażby odbieraniem dzieci do pieczy zastępczej, do opieki zastępczej, tak? O braku tej procedury napisała w takim mocnym wpisie na Facebooku Anna Krawczak, to jest badaczka i członkini interdyscyplinarnego zespołu badań nad dzieciństwem na Uniwersytecie Warszawskim, która od lat zajmuje się tematyką właśnie takiej analizy sytuacji dzieci w Polsce. I ona tłumaczy, że opracowano nawet konkretne narzędzia, które wystarczyłoby w Polsce znać i wdrażać i stosować, by była większa szansa na uratowanie takich dzieci właśnie jak Kamil. Ja tu bym zacytowała po prostu kawałek jej wpisu, bo on się broni sam w sobie. Nie wszystkie tragedie da się przewidzieć, ale tragedie Kamila, Zuzi i Blanki to są wspomniane dzieci, które też zostały zabite przez rodziców w ostatnich latach.
Albo opiekunów.
Tak, opiekunów, tak. Nie wszystkie te tragedie były tragediami klasycznymi, które nie tylko dało się przewidzieć, ale opracowano w tym celu nawet konkretne narzędzia. Wystarczy je znać i stosować.
Piszę o tym z uporem maniaczki, ponieważ polską specjalnością jest ciągłe opowiadanie bzdetów o nieprzewidywalności wydarzeń, które po pierwsze są schematyczne, po drugie ich przewidywalność doczekała się nawet konkretnych algorytmów, po trzecie mają skatalogowane czynniki ryzyka i szansy, a po czwarte tysiące ludzi dekadami spłaszczało sobie 4 litery nad badaniami aktowymi i zdzierało zelówki w badaniach terenowych nad empirycznym potwierdzeniem, że te algorytmy działają i można je stosować w politykach ochrony dzieci przed krzywdzeniem. Cały ten wpis w ogóle Państwu polecam, można go znaleźć, bo on jest na otwartym profilu Anny Krawczak.
Ja może wyjaśnię, na czym polega cała te Serious Case Review. To ma być taka dokładna analiza, którą powinno się przeprowadzić po tragicznej śmierci dziecka, po to, żeby sprawdzić, na którym etapie coś zawiodło, czy gdzie pojawiły...
Czy państwo zawiodło, system gdzie zawiódł, tak?
Tak, generalnie tak. Chodzi o to, żeby zdefiniować luki i je załatać jak najszybciej, czyli żeby później, kiedy będzie taka sytuacja, żeby ta luka już była, żeby się nie pojawiała więcej. Czyli to mogą być pytania takie jak, czy nie rozmawiały ze sobą instytucje państwowe? Czy pracownik pomocy społecznej był niewystarczająco empatyczny? Albo może czy w danym mieście były niewystarczające, czy były po prostu braki kadrowe. I taka analiza pozwoliłaby rozpoznać, co nie zadziałało, uszczelnić tę lukę i sprawić, że być może do kolejnej takiej tragicznej śmierci by nie doszło.
No tak, czyli po prostu zastosować konkretny, zalgorytmizowany mechanizm wyciągania wniosków, takie mechanizmy, które stosują wszystkie poważne firmy w swoim działaniu tak naprawdę, tak na bieżąco, zarządzanie kryzysowe. I co jest bardzo ważne, już 2 lata temu petycję żądającą przyjęcia ustawy o Serious Case Review podpisało w Polsce 22 tysiące osób, ale wciąż tej ustawy nie ma. Wciąż nie ma tych mechanizmów wdrożonych i w efekcie możliwe są takie sytuacje, jak ta w przypadku Kamilka. A sytuacja wyglądała tam tak, że jego rodzina miała założoną niebieską kartę w Olkuszu, gdzie mieszkała, więc pracownicy opieki społecznej wiedzieli, że dochodzi do przemocy. Ale już w Częstochowie, gdzie się rodzina przeprowadziła, MOPS o przemocy nie wiedział. I takiej karty nie założył. I to jest trochę nie do uwierzenia, że dwa ośrodki pomocy społecznej położone od siebie tam kilkadziesiąt kilometrów, kilkaset kilometrów, wszystko jedno, ze sobą się nie skomunikowały i nie sprawdziły, czy klienci opieki społecznej są objęci dalej odpowiednią opieką, tak? I kontrolą. Czyli zamiast pilnować dobrostan dzieci, mamy taki brak systemowych rozwiązań opartych także na ułatwieniach technologicznych, a to dopuszcza do tego, że mamy naprawdę potężne luki w systemie pomocy, że dzieci są latami krzywdzone i zabijane i Ja bym nie chciała mówić, że może jedną dobrą rzeczą, która wyniknie ze śmierci Kamilka, będzie wdrożenie tego systemu, ale chyba nie ma innego wniosku, tak, takiego, który byłby w jakikolwiek sposób pozytywny.
No niestety, tym bardziej, że no, myśmy też z uwagą i z dużymi emocjami przecież śledziły całą tę historię i to, jak ona się rozwijała i informacje o śmierci Kamila też ciężko przyjęłyśmy. Tylko ja bym powiedziała, że tam jest jeszcze jeden wniosek, bo to jest historia bardzo drastyczna i bardzo tragiczna, ale pokazuje, jak często się skupiamy na takich błyskotkach, na poszukiwaniu wielkich innowacji, a nie wdrażamy tego, co jest na wyciągnięcie ręki.
Tak, taki kolejny next big thing, nie? Tutaj, że tutaj ma być metaversum, nie wiadomo co. Ale rzeczywiście, a to, gdzie jest już dokonana jakaś konkretna innowacja, to jest za nudne, za trudne, za mało, tu nie ma w co inwestować, nie ma VR-u, nie ma jakiegoś tam wielkiego funduszu inwestycyjnego, który by chciał w to pójść.
Tak, za mało efekciarskie.
No i mamy takich przykładów naprawdę dużo w Polsce. Widać to też było, jak wybuchła pandemia, kiedy się chociażby okazało, że jakiś system w Polsce nie działa. Głównego Inspektoratu Sanitarnego, nie? Trochę wstyd. Trzeba było wielkiej pandemii, żeby GIS został podłączony do jednej infolinii wspólnej, więc niewielkie, czasami niewielkie, nie wiadomo jakie innowacje, tylko po prostu wdrażanie tego, co mamy i byłoby lepiej.
No tak, no bo to byłby idealny przykład na to, że nawet proste technologie mogą działać w służbie dobra.
No tak, a my tu ciągle krytykujemy te technologie, więc czasami powinniśmy pochwalić. Więc jeżeli chodzi już o chwalenie, to chyba możemy pochwalić regulatorów, urzędników i polityków z dwóch stron Oceanu Atlantyckiego za to, że tak dosyć szybko zerwali się do procesu kontrolnego i regulacyjnego sztucznej inteligencji.
Tak. Ja mam nawet na to swoje prywatne określenie. Uregulować, zanim złoży jaja.
Jaja już złożyło, zanim się wykluje.
O, proszę bardzo, może być.
Taka jest prawda, bo już ta sztuczna inteligencja jaja poskładała.
Może być.
Będziemy o tym miały też najbliższe odcinki o sztucznej inteligencji chociażby w Chinach, o tym, jak tam złożyła jaja i co tam się z tym w sztucznej inteligencji wykluwa, ale rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych i w Unii Europejskiej, w tym naszym Jurassic Parku już są naukowcy i te jaja przynajmniej starają się badać.
<laughs> No i to starałem się badać dość, powiedziałabym, dokładnie, bo w dniu premiery tego odcinka przed...
Nawet tuż w godzinach moim zdaniem, bo będzie popołudniowo i będzie około 10 zaczyna przesłuchanie.
Tak, pewnie tak, pewnie tak. Czyli będą Państwo mogli odpalić tę historię, a potem od razu przełączyć się na bardzo ważne przesłuchanie, bo przed amerykańskim kongresem zeznawać będzie nie kto inny jak sam Altman, czyli szef OpenAI, czyli firmy, która stworzyła najgorętszą technologię ostatnich 5 lat.
No, czyli czat GPT, tak?
Tak jest.
Jakby ktoś jeszcze nie pamiętał.
Tak, jakby ktoś nie... Tak. No i senatorzy będą go przepytywać na okoliczność możliwości oraz zagrożeń związanych ze sztuczną inteligencją. Richard Blumenthal to jest Senator, który będzie prowadzić to przesłuchanie, demokrata, który jednocześnie przewodniczy senackiemu panelowi do spraw prywatności i technologii, ujął to tak. Sztuczna inteligencja pilnie potrzebuje zasad i zabezpieczeń, które będą mogły poradzić sobie z jej ogromnym potencjałem oraz pułapkami.
No i to jest zresztą jedno, znaczy to posiedzenie ma być zresztą pierwszym z serii przesłuchań poświęconych sztucznej inteligencji. Także we wtorek 16 maja ma zeznawać wiceprezeska IBM Christina Montgomery oraz Gary Marcus, emerytowany profesor Uniwersytetu Nowojorskiego. No on jest też byłym założycielem i prezesem spółki Geometric Intelligence, przyjętej przez Ubera, który jest postrzegany i definiuje się jako taki ostry krytyk AI, więc będzie ciekawie Marcusa posłuchać.
Mhm.
No w ogóle bardzo ciekawe jest to, że tym razem mamy do czynienia z tymi przesłuchaniami właśnie nie po tym, jak się te jaja już tam wykluły, jak już tam Facebook ma 2 miliardy użytkowników, a TikTok 1 700 000 i właściwie nie wiemy, co z tym zrobić, tylko zanim dojdzie do takiego potężnego przejęcia przez AI wielu aspektów życia.
Tak, i to jest akurat temu tutaj trzeba przyklasnąć, no bo faktycznie zbyt wiele razy oglądaliśmy, co dla nas jest bardzo ciekawe i w ogóle, ale zbyt wiele razy oglądaliśmy problemy generowane przez technologię, którym też można było zaradzić dużo wcześniej, gdyby politycy zainteresowali się, jak ta technologia działa i jakie mogą być konsekwencje jej wdrożenia. Natomiast sam też ten moment przesłuchania jest bardzo ciekawy, no bo ono odbędzie się w momencie, kiedy taka zimna wojna big techów wywołana właśnie przez czat GPT szaleje. Po błyskawicznym sukcesie tej generatywnej sztucznej inteligencji o najlepszą AI konkurują już chyba wszystkie, bez kozery powiem wszystkie big techy z Microsoftem, czyli inwestorem w OpenAI na czele, z Googlem, który dopiero próbuje i teraz ogłosił niedawno na konferencji Google I/O całą serię usprawnień związanych ze sztuczną inteligencją, które w tym roku ma zamiar wdrażać. No a do tego wagonika jeszcze bardzo starają się wskoczyć Facebook.
Jak zawsze.
Jak zawsze, no bo tak z tego metaversum trzeba jakoś przełożyć wajchę i wskoczyć na AI. No i oczywiście werble Elon Musk, który najpierw straszył i groził, a teraz próbuje stworzyć własną AI.
No to też do przewidzenia było, ale to jest, znowu zapowiadając nasz kolejny odcinek, jak się przyglądamy tym, co się dzieje w największych big techach chińskich, to wszystkie inwestują we sztuczną inteligencję, nawet nie inwestują. One wszystkie już mają swoje produkty i to produkty bardzo konkurencyjne w stosunku do tych amerykańskich czy też zachodnich.
a niektóre wręcz wyskakujące trochę bardziej do przodu. Jest chociażby taki bardzo ciekawy produkt Alibaby dotyczący zarządzania smart cities, wykorzystując sztuczną inteligencję. On został wdrożony w Hangzhou 2 lata temu do zarządzania miastem całym. Więc my się tutaj jaramy generatywną sztuczną inteligencją, a po cichutku, po cichutku w niektórych miejscach już nie tylko generatywna, tylko taka bardziej na przykład produktowa sztuczna inteligencja jest w użyciu i tym bardziej będzie coraz więcej pytań o etyczność tych zastosowań sztucznej inteligencji i konsekwencje jej stosowania. Więc mamy w ogóle o etyczności i o tych wszystkich pytaniach kolejny odcinek naszego podcastu. Też go bardzo Państwu polecamy, bo te pytania się wcale nie zestarzały, one się stają coraz bardziej gorące.
Ale być może nagramy kolejny, bo pytania, które już zostały zadane, się nie starzeją, ale pojawiają się nowe. I tych wyzwań faktycznie będzie tylko coraz więcej.
No tak. Samo to przesłuchanie, o którym mówimy, następuje też miesiąc po spotkaniu Charlesa Schumera, przewodniczącego większości w Senacie Stanów Zjednoczonych, ze wspomnianym Muskiem, który był jeszcze tam ten miesiąc temu traktowany taki, powiedzmy, jako krytyk technologii AI. No to dziś już wiemy, że on taki był krytykiem, bo po prostu się wycofał z OpenAI, no to tam krytykował. I wiemy też, o czym mówi jasno Schumer, że Senat ma ambicje stworzyć takie ramy legislacyjne, które mogłyby uregulować nawet przyszłe potencjalne zagrożenia AI. Oczywiście w założeniu, że nie będzie to ograniczało innowacyjności całego sektora technologii, ale jednak bardzo ciekawe zjawisko regulowania technologii, której jeszcze nie ma, czyli takiego wyprzedzającej regulacji. To chyba jeszcze się nie zadziało do tej pory, jeżeli chodzi w ogóle o prawo, już nie mówiąc o prawo technologii.
Chyba nie, ale ja mogę tylko przyklasnąć. I co więcej, to nad czym Ameryka dopiero się zastanawia, Europa już z grubsza ma opracowane.
Tak, ta Europa, która jest taka w ogóle zawsze skostniała i w ogóle reguluje marchewki, nie?
Tak.
Które są owocami.
<laughs> Reguluj marchewki. Tak, no ja wiem, że to, nad czym Ameryka dopiero się zastanawia, Europa ma już z grubsza opracowane. I ja się oczywiście mogę śmiać z regulowania marchewek, ale no tak, Europa do tej pory była postrzegana. Tymczasem wszystko wskazuje na to, że już za miesiąc, w połowie czerwca, Parlament Europejski będzie pracować już nad takim ostatecznym kształtem ustawy AI Act, czyli takiej regulacji, które mają sprawić, że algorytmy sztucznej inteligencji nie będą wykorzystywane przeciwko użytkownikom.
Trochę o tym AI Act już wspominałyśmy, ale ja myślę, że poświęcimy cały odcinek tak naprawdę regulacjom, europejskim regulacjom internetu, bo nie tylko AI Act, ale również DSA-owi, czyli Digital Service Act, który już właściwie jest uchwalony i za chwilę będzie wdrażany. Strasznie dzisiaj mamy dużo zapowiedzi tego, co będzie, ale chciałybyśmy też, żeby Te kolejne odcinki Techstorii były takim trochę przewodnikiem po tym, co ważnego może się zadziać, na co ważnego warto zwracać uwagę. A ważne jest ewidentnie to, że po miesiącach pracy europosłowie osiągnęli kompromis w pracach nad AI Actem i osiągnęli go w takim naprawdę najgorętszym możliwym momencie szczytowym.
Wydaje mi się, że oni też sobie zdają sprawę z tego, że to jest technologia, która będzie nabierała wyłącznie rozpędu. I jeżeli jest moment na regulację, to to okno się właśnie teraz otwiera.
No tak, zanim jak tam było, złoży jaja.
Zanim złożę jaja, tak.
No, więc zanim złoży jaja, sztuczna inteligencja, też bardzo polecamy interesować się nią, dokształcać się z tego, jaki może mieć wpływ na naszą rzeczywistość, więc słuchać po prostu Techstorii. A nasz podcast jest dostępny na wszystkich możliwych platformach podcastowych i w aplikacji TOK FM.
Naszą wydawczynią jest Katarzyna Michałowska, której bardzo dziękujemy.
Piszcie do nas z opiniami, z uwagami, zaczepiajcie nas też w mediach społecznościowych, na naszym własnym koncie na Instagramie, techstorie_podcast i piszcie do nas oczywiście na maila techstorie@tok.fm.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.
Techstorie. Sylwia Czubkowska. Joanna Sosnowska. O ludziach i technologiach. Techstorie.